Teraz nagrywam widok z tamy w Solinie. Właśnie tu jest kolejka gondolowa. Sobie tak ciekawostką są właśnie ryby, ale te ryby wam później pokażę. Chciałem, że nie pokazać, jaki, jaki tu jest yy, skos właśnie. Same, same, same te kurcze widoki, jakie są piękne.
No.
Zobaczcie sobie. Tu kolejeczka, kolejeczka gondolowa. My nie jedziemy na kolejkę.
Nie, to szkoda kasy po prostu.
Nas to nie bawią takie rzeczy po prostu.
Ja już mówię, wolę dobry obiad zjeść.
Pewnie, dobry obiad to, to dobry obiad. Z tamy sobie mogę nagrywać, nikt mi nie zabroni. Bo nie nagrywam samej tamy, samej tamy. A widoki sobie mogę nagrywać. Co innego jakbym yy, tamę nagrywał, no to inna sprawa, bo to jest budowla chroniona taka. To jest struktura, infrastruktura, gdzie wróg mógłby wykorzystać.
Infrastruktura.
A, a tak sobie coraz większy pejzaż mogę wam załapać.
No weź tam wysoko tam jak te domki są, ja pierdziu, weź tam się dostań. <laughs>
No, no super.
No jakieś drogi tam są, ale tak.
No super. I tam jest ta wieża właśnie.
Tak. No bo do, do tamtąd się jedzie, nie?
Tak. I tam jest koniec tej kolejki gondolowej.
Mhm. Strony tą.
Chodź tutaj jeszcze ci chciałem tu pokazać, bo jak woda wychodzi. Bo tam jest wysoko, ale spojrzyj sobie w dół, jak tu woda wychodzi. To jest, kurde, bardzo mocno.
Ale to jest potężne.
To jest największa zapora.
Mhm.
Najwyższa bynajmniej.
Mhm.
Mówię, tam takie duże ryby są, a to nie ryby, tylko cień od kolejki gondolowej.
No,
Wszystko ci wyjdzie, tylko elegancko ci wyjdzie.
Wygrał elegancki.
Właśnie, to będzie stąd widać? No tu już możesz zobaczyć.
Mhm.
Tam jak ryba chodzi.
A.
Widać. Dobra. Popatrzyliśmy sobie w niebo. Teraz popatrzymy sobie na ryby. Tu nie widać. Tam przy brzegu.
Schowam tą koszulkę.
Tak.
Bo
I teraz po drugiej stronie tamy, ten widok na góry. Pięknie, tam, tam, tam są plaże, tam jest ośrodek. No.
możesz mi zdjęcie cyknąć na tamie. <laughs>
O. Na tamie w Solinie. Dobra.